Cześć, witam Cię na kanale Silver Star Inwestycje Kobiecym Okiem. Zanim zainwestujesz w srebro, musisz poznać jego ciemną stronę. Za chwilę dowiesz się, dlaczego niektórzy tracą na tym metalu i jak możesz uniknąć ich błędów. Ciekawy? Jedziemy! Zanim przejdziemy dalej, kliknij czerwony przycisk subskrypcji i włącz proszę dzwonek, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata metali szlachetnych. A teraz pytanie do Ciebie. Czy zainwestowałeś już kiedyś w srebro? Daj znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawa Twoich doświadczeń. Zacznijmy od gorącego tematu, czyli rewolucji podatkowej VAT 2025, która wstrząsnęła i wstrząsa rynkiem srebra w Polsce. Od 1 stycznia 2025 roku weszła prawdziwa rewolucja podatkowa, która w pewien sposób całkowicie może zmienić oblicze inwestycji w srebro. Do tej pory kupując srebrne monety płaciłeś VAT tylko od marży sprzedawcy, tak zwany VAT marża. Ten korzystny system dobiegł właśnie końca i od początku nowego roku będziesz musiał zapłacić pełne 23% VAT od całej wartości monety. Eksperci ze Związku Przedsiębiorców i Pracodawców alarmowali. Ja również o tym mówiłam na kanale. Wystarczy spojrzeć na przykład Niemiec, gdzie podobna zmiana spowodowała drastyczny spadek inwestycji w srebro, bo aż o 73%. To pokazuje skalę problemu, z jakim przyjdzie nam się zmierzyć. Ta zmiana jest wynikiem przyjęcia unijnej dyrektywy 2022/542, której celem jest ujednolicenie stawek VAT na terenie całej Unii Europejskiej. Jednak skutki mogą być dramatyczne dla polskiego rynku srebra. Według raportu grupy ASAI już teraz tylko 38% Polaków posiadających oszczędności decyduje się na inwestowanie, a stanowią oni zaledwie 22% społeczeństwa. Wprowadzenie wyższego podatku może jeszcze bardziej zniechęcić potencjalnych inwestorów. Co więcej, istnieje realne ryzyko, że część inwestorów zacznie poszukiwać alternatywnych, nieoficjalnych kanałów zakupu, chcąc uniknąć wysokiego opodatkowania. To z kolei może prowadzić do wzrostu liczby transakcji nieopodatkowanych i rozwoju szarej strefy, co nigdy nie jest korzystne dla rynku jako całości. Inwestujesz w metale szlachetne? MetalVerse 15 marca 2025 roku w Terminal Event Center we Wrocławiu to Twoja okazja, by zyskać przewagę na rynku. W przestrzeni targowej poznasz ofertę sprawdzonych dealerów i producentów, a prelekcje ekspertów pomogą Ci lepiej zrozumieć trendy rynkowe i strategie inwestycyjne. To również doskonała okazja, by nawiązać kontakty z innymi inwestorami i wymienić się doświadczeniami. Nie przegap!
Zarejestruj się już dziś i rozwijaj swoje umiejętności inwestycyjne na MetalVerse. Kolejną wadą srebra jest jego spread, czyli ukryty złodziej Twoich pieniędzy. Spread to różnica pomiędzy ceną spot, czyli notowaniami srebra na giełdzie, a ceną ostateczną u sprzedawcy. Spread w przypadku srebra jest znacznie wyższy niż przy złocie, co czyni krótkoterminowe inwestycje szczególnie ryzykownymi. Musisz być zatem świadomy, aby wyjść na plus, cena srebra musi wzrosnąć o wartość spreadu i najlepiej plus inflację. To nie jest łatwe zadanie, szczególnie w krótkim okresie. Co ciekawe, wysokość spreadu może się znacząco różnić w zależności od formy srebra, jaką wybierzesz. Największe spready występują zwykle przy małych sztabkach i nietypowych monetach. Nieco lepiej sytuacja wygląda przy popularnych monetach bulionowych, takich jak kanadyjski liść klonowy czy wiedeńscy filharmonicy, gdzie spread może być niższy, ale wciąż znaczący. Warto też zwrócić uwagę na zmienność spreadu w różnych warunkach rynkowych. W okresach zwiększonej zmienności na rynku czy podczas kryzysów finansowych spready potrafią gwałtownie rosnąć. Dealerzy w ten sposób zabezpieczają się przed ryzykiem nagłych zmian cen, ale to właśnie ty, jako inwestor, ponosisz tego konsekwencje. Dodatkowym problemem jest fakt, że spread często nie jest jasno komunikowany przez sprzedawców. Musisz sam dokładnie sprawdzać i porównywać ceny skupu i sprzedaży u różnych dealerów. To wymaga czasu i uwagi, a nieświadomy inwestor może zostać niemile zaskoczony w momencie próby sprzedaży swojego srebra. Kolejną wadą przy srebrze potrafi być jego przechowywanie, czyli logistyczny koszmar. W przeciwieństwie do złota, srebro zajmuje znacznie więcej miejsca przy tej samej wartości inwestycji. Ma po prostu mniejszą gęstość kapitału. Profesjonalne przechowywanie srebra wiąże się również z dodatkowymi kosztami, które systematycznie zjadają potencjalne zyski. Sejf domowy na przykład. Podstawowy model odpowiedni do przechowywania większej ilości srebra to wydatek minimum kilku tysięcy złotych. Skrytka bankowa to kolejny stały koszt, ale pamiętaj, że tu dostęp do swojego kruszcu masz ograniczony do godzin pracy banku. Przechowywanie u dealera, znów dodatkowe opłaty, zwykle naliczane jako procent wartości przechowywanego metalu. Do tego srebro wymaga odpowiednich warunków. Jest podatne na utlenianie. Temperatura, wilgotność, ekspozycja na światło, to wszystko ma znaczenie. Pamiętajmy również o kwestiach bezpieczeństwa. Przechowywanie większej ilości srebra w domu to nie tylko problem logistyczny, ale też spore ryzyko. Ubezpieczenie takiej kolekcji może być kosztowne, a niektóre firmy ubezpieczeniowe mogą nawet odmówić ubezpieczenia ze względu na zbyt wysokie ryzyko. Transport większej ilości srebra również stanowi wyzwanie zarówno pod względem bezpieczeństwa, jak i samej fizycznej organizacji. Rynek srebra podlega manipulacjom rynkowym i wysokiej zmienności cen.
Rynek srebra jest stosunkowo mały w porównaniu do innych rynków finansowych, co czyni go szczególnie podatnym na manipulacje. Podczas gdy dzienny obrót na rynku złota sięga setek miliardów dolarów, rynek srebra jest znacznie płytszy. To sprawia, że nawet pojedynczy duży inwestor instytucjonalny może swoimi działaniami zachwiać cały rynek, powodując gwałtowne wahania cen. Zmienność cen srebra jest wyższa niż złota, co sprawia, że inwestowanie w ten metal jest bardziej ryzykowne. Na cenę wpływa nie tylko popyt inwestycyjny, ale także przemysłowy, który stanowi znaczącą część całkowitego popytu. To powoduje, że srebro jest wrażliwe zarówno na zawirowania gospodarcze, jak i zmiany w poszczególnych gałęziach przemysłu. Historia zna przypadki znaczących manipulacji na rynku srebra. Najbardziej znany to próba przejęcia kontroli nad rynkiem przez braci Hunt w latach 70., która doprowadziła do gwałtownego wzrostu, a następnie załamania cen srebra. Choć dzisiejsze regulacje są bardziej restrykcyjne, wciąż zdarzają się manipulacje cenowe. Dodatkowo rynek srebra jest mocno powiązany z rynkiem kontraktów terminowych, gdzie duzi gracze mogą wykorzystywać dźwignię finansową. To może prowadzić do sytuacji, gdzie papierowy rynek srebra wpływa na cenę fizycznego metalu, często w sposób nieuzasadniony fundamentami rynkowymi. Co więcej, zmienność cen srebra często nasila się w okresach niepewności rynkowej. Paradoksalnie, mimo że srebro jest uważane za bezpieczną przystań, w momentach paniki rynkowej jego cena może gwałtownie spadać, gdy inwestorzy instytucjonalni wyprzedają aktywa, by poprawić swoją płynność. No i to, co warto podkreślić przy srebrze, to również brak dochodu pasywnego. W przeciwieństwie do akcji czy nieruchomości, srebro nie generuje żadnego dochodu pasywnego. Nie otrzymasz dywidendy ani odsetek. Twój potencjalny zysk zależy wyłącznie od wzrostu ceny metalu. To fundamentalna różnica, która ma ogromny wpływ na długoterminową opłacalność inwestycji. Twoje pieniądze są po prostu całkowicie zamrożone. Inflacja systematycznie zjada ich wartość, a ty nie otrzymujesz żadnej rekompensaty w postaci regularnych wypłat. Musisz być gotowy na długoterminowe zamrożenie kapitału bez bieżących korzyści finansowych. W obecnych czasach, gdy inflacja utrzymuje się na podwyższonym poziomie, brak dochodu pasywnego staje się szczególnie dotkliwy. Co więcej, przechowywanie srebra generuje koszty, o którym mówiłam wcześniej. To oznacza, że twoja inwestycja nie tylko nie przynosi dochodu, ale wymaga dodatkowych nakładów finansowych. Ta cecha srebra sprawia, że jest ono szczególnie trudne do wykorzystania w strategii budowania niezależności finansowej opartej na dochodzie pasywnym. Dla osób planujących wcześniejszą emeryturę lub chcących żyć z dochodu pasywnego, srebro może stanowić jedynie dodatek do portfela inwestycyjnego, a nigdy jego podstawę. Warto wspomnieć również o ryzyku podróbek. Problem podrabianych produktów na rynku srebra jest realny i niebezpieczny. Fałszywe monety i sztabki coraz bardziej wyrafinowane i trudniejsze do wykrycia dla niewprawnego oka. W ostatnich latach technologie wykorzystywane przez fałszerzy znacząco się rozwinęły, co sprawia, że nawet doświadczeni kolekcjonerzy Mogą mieć trudności z identyfikacją podróbek. Najczęściej spotykane metody fałszowania to powlekanie tańszych metali cienką warstwą srebra lub tworzenie stopów o zaniżonej zawartości srebra. Szczególnie narażone są na to popularne monety bulionowe, takie jak amerykański orzeł czy chińska panda. Fałszerze koncentrują się na nich, bo są powszechnie rozpoznawalne i łatwiej je sprzedać nieświadomym kupującym. Kluczowe zatem jest kupowanie tylko od zaufanych, certyfikowanych dealerów. Jednak nawet wtedy musisz znać podstawowe sposoby weryfikacji autentyczności srebra. Testy mogą obejmować sprawdzanie wymiarów wagi, dźwięku przy upuszczeniu czy przewodnictwa cieplnego. Profesjonalne testery to wydatek rzędu kilkuset złotych, ale mogą uchronić przed znacznie większymi stratami. Internet dodatkowo komplikuje sytuację. Portale aukcyjne i marketplace'y są pełne ofert okazyjnych, które często okazują się pułapką. Nawet zdjęcia i opisy mogą być skopiowane od legalnych sprzedawców, co utrudnia weryfikację wiarygodności sprzedającego. Szczególnie niebezpieczne są oferty z cenami znacząco odbiegającymi od rynkowych. Zbyt niska cena powinna być pierwszym sygnałem ostrzegawczym. Pamiętaj, że w przypadku wykrycia podróbki proces dochodzenia swoich praw może być długi i kosztowny, a szanse na odzyskanie pieniędzy niewielkie. Dlatego tak ważna jest prewencja i zachowanie szczególnej ostrożności przy każdym zakupie. Mimo tych wszystkich wad warto spojrzeć na szerszy kontekst i przyszłość rynku srebra. Ten metal szlachetny ma ugruntowaną pozycję w przemyśle od fotowoltaiki po elektromobilność. Silver Institute i Metals Focus zwracają uwagę na deficyt podaży w stosunku do popytu utrzymujący się od 5 lat. Jednak ta sytuacja nie gwarantuje wzrostu cen, a przyszłość rynku jest pełna niepewności. Rozwój technologiczny może działać dwukierunkowo na rynek srebra. Z jednej strony nowe zastosowania w branży fotowoltaicznej czy elektromobilności zwiększają popyt przemysłowy. Szczególnie dynamicznie rozwija się sektor paneli słonecznych, gdzie srebro jest kluczowym komponentem. Z drugiej strony producenci stale pracują nad technologiami pozwalającymi ograniczyć zużycie srebra lub zastąpić je tańszymi alternatywami. Obecna sytuacja geopolityczna również wprowadza dodatkową niepewność na rynek. Konflikty międzynarodowe i napięcia handlowe mogą wpływać zarówno na dostępność surowca, jak i na łańcuchy dostaw. To z kolei może prowadzić do większej zmienności cen i problemów z dostępnością fizycznego metalu. Nie możemy też zapominać o wpływie polityki klimatycznej na przyszłość srebra. Z jednej strony dążenie do zeroemisyjności sprzyja rozwojowi technologii wykorzystujących srebro, z drugiej jednak coraz ostrzejsze regulacje środowiskowe mogą wpływać na koszty wydobycia i przetwarzania tego metalu. Dodatkowo rosnąca popularność inwestycji cyfrowych i kryptowalut może wpływać na tradycyjne postrzeganie metali szlachetnych jako bezpiecznej przystani. Młodsze pokolenia inwestorów mogą być mniej zainteresowane fizycznym srebrem, preferując jego cyfrowe odpowiedniki. Znasz już główne wady inwestowania w srebro, od niekorzystnych zmian podatkowych przez wysokie spready, problemy z przechowywaniem, aż po brak dochodu pasywnego. To nie znaczy, że srebro jest złą inwestycją, ale musisz być świadomy tych wszystkich wyzwań.
A teraz chciałabym poznać Twoją opinię. Która z omówionych wad srebra wydaje Ci się najbardziej zniechęcająca do inwestowania w ten metal? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej i do zobaczenia w kolejnym filmie.